Cześć, dzisiaj szybki odcinek pogodowy, a mianowicie w kontekście tego, co daje stacja zwiększająca precyzję prognozy pogody. Otóż po odcinku z wiatrakami oraz po odcinku z panelami słonecznymi zaczęły padać też pytania, jak wygląda kwestia właśnie tej zwiększonej precyzyjności pogody. Otóż jeżeli wejdziecie w tryb budowania, to w kategorii narzędzia macie tutaj stację pogodową, która zwiększa precyzję prognozy, z której korzysta Twoja farma. Tak to wygląda. Niewielkie takie, można powiedzieć, urządzonko na takiej tyczce, które sobie stawiamy i ono ma nam tą precyzyjność pogody zwiększać. Jak można rozumieć tą precyzyjność pogody? Bo po głowie mogą chodzić dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że może tak jakby podnosić przewidywalność pogody, czyli że jeżeli na godzinę dziewiętnastą prognozowane są opady deszczu, to można pomyśleć, że stawiając tę stację pogodową, tak jakby ta sprawdzalność prognozy pogody zostanie zwiększona, że tak na sto procent, powiedzmy, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie wtedy padało. Natomiast niestety tak się nie dzieje. Ta precyzyjność pogody zwiększa się tak jakby w przedziale czasowym, więc wyjdźmy od tego, jak normalnie wygląda prognoza pogody, zanim postawię tę dodatkową stację. Normalna prognoza pogody wygląda tak. Mamy aktualne dane oraz dane na dwanaście godzin do przodu, czyli mamy tutaj godzinę siódmą, przesuwamy sobie paskiem i jedziemy do godziny osiemnastej. Więc teraz kwestia ta jest taka, że możecie to po prostu przeoczyć, bo wchodząc tutaj, patrząc na prognozę pogody, widzicie ją w takim układzie jak teraz. Ten pasek jest, tak można powiedzieć, średnio widoczny. Natomiast jeżeli postawicie tą stację, ten pasek zostanie w tym samym miejscu, tylko się zwęzi, a przejeżdżając do końca okaże się, że ta prognoza pogody zwiększy swój zakres godzinowy, tak jakby do przodu zostanie rozszerzona. Więc zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Wchodzimy w tryb budowania, narzędzia. Ja mam tutaj zainstalowane jeszcze z modów od, od Matthew te dodatkowe dwie stacje, ale one nic nie wnoszą do tematu, poza tym, że, że tą precyzję zwiększają. Tam nie ma żadnych dodatkowych obwarowań, jeżeli chodzi o tego moda. Stawiam sobie stację pogodową, tak ono wygląda. Posłuchajcie, jak sobie wydaje dźwięków dziwnych, trochę jak statek kosmiczny, ale nieważne. I zobaczmy teraz, jak wygląda pogoda. Zobaczcie, ten pasek został w tym samym miejscu, ale można powiedzieć, że zwęził się o połowę, więc można to dosyć łatwo przeoczyć i tego nie zauważyć. Znowu startujemy od godziny siódmej, tu się nic nie zmieniło, ale przewijając pasek do końca, zobaczcie, dostajecie pogodę na w zasadzie dwadzieścia cztery godziny do przodu, czyli tak wygląda właśnie precyzyjność opisana w tej stacji pogodowej, czyli dostajecie większy przedział czasowy z wyprzedzeniem, gdzie możecie sobie coś zaplanować, zaplanować, wiedząc, jaka będzie pogoda na ten pełny zakres godzinowy w przód. Więc teraz krótko mówiąc, sprzedając tą stację pogodową, wchodzę sobie tutaj, sprzedaję ją i pogoda powróci do pierwotnego układu, czyli w tym momencie znowu mamy ten zakres godzinowy taki jak mieliśmy, czyli po prostu krótszy niż przed budową tej stacji pogodowej. Jeżeli chodzi o to, czy ona coś więcej zmienia, to nie, potwierdzi mi to Ziuta, czyli osoba, która pomogła w rozpracowaniu wiatraków oraz paneli słonecznych od strony plików gry, więc tutaj nie ma nic więcej zaszytego, poza tym, że rozciąga się ten przedział czasowy w prognozowaniu pogody. Ode mnie to tyle, na razie, cześć.